Witam wszystkich. Nowoczesność. Nowoczesność yy, może niektórym kojarzy się z tym, że coś jest lepsze, doskonalsze, przez lata dopracowane, a w praktyce ludzie, którzy robią przy tym na co dzień i widzą, w, w jakim kierunku idzie ta nowoczesność, mogą właśnie bezstronnie ocenić, o co w tym wszystkim chodzi. Tutaj chciałem y, minutkę powiedzieć o nowoczesności w stolarstwie. O, i tutaj taka ościeżnica. Ościeżnica nowoczesna. Nie wiem, to jest chyba M D F albo coś takiego, bo nie znam się za bardzo na tych materiałach i nie chcę się nawet znać. Ościeżnica. Zalety ościeżnicy: łatwy i szybki montaż, idealne zestawienie oprawy otworu drzwiowego ze skrzydłem drzwiowym. Oczywiście pełna specyfikacja, no tu jest troszkę porozdzierane, ale pełna specyfikacja, opis i certyfikaty. Jakie to jest wytrzymałe i porządne i dobre. Oj, to się. Proszę. Deklarowana, deklarowane właściwości użytkowe stosowane, yy, przeznaczone są do stosowania w budownictwie użyteczności publicznej. Numery K D W, I T B. Proszę bardzo. Odporność na uderzenia, odporność na uderzenie ciałem twardym, odporność na wstrząsy. A teraz zobaczmy, co to jest w praktyce. Troszkę wilgoci. Troszkę wilgoci. I napuchło prawie o sto procent. Nie mówiąc, że od razu pojawiła się pleśń. Także tak naprawdę taka jest ta nowoczesność. I to w każdej dziedzinie technicznej. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.